Hejka. To tak, już prawie skończyłem robotę. Już mi tylko troszeczkę zostało. Musiałem sobie przerwę oczywiście robić, bo no, musiałem sobie wziąć ten Gripex i tak dalej. <clears throat> I tak nie mogłem od razu oczywiście, ale już zrobiłem prawie wszystko i się zastanawiałem, czy nie użyć leginsy tej błyszczącej. Ale sobie pomyślałem, że jednak ładniej wygląda wszystko w tym ręczniczku fioletowym. Jest bardzo miły, fajny. Że leginsa byłaby też fajna, ale jednak przyjemniej wygląda to w takim fioletowym ręczniczku. No. Może jakbym robił następną skrzynkę, o której mówiłem, <clears throat> no to wtedy może bym użył leginsy. <clears throat> Takiej właśnie błyszczącej, takiej jak ta. Ale to jakbym robił następną, to tego typu materiał pewnie bym użył. Za jakiś tam czas, trudno jest mi powiedzieć, ale jakbym powiedzmy trafił takie mocowanie jeszcze mocniejsze od tego, co jest, to bym zrobił drugą skrzynkę. Identyczna byłaby jak ta, ale no jeszcze większe, mocniejsze mocowania widziałem. Jestem pod wrażeniem tych mocowań, które tu są, do fotelika, ale widziałem, kochani, któregoś razu jeszcze mocniejsze mocowania. Aż nie dowierzałem własnym oczom, że mogą być jeszcze mocniejsze. Że jakbym trafił kiedy takie mocniejsze mocowania, <clears throat> to kupię następny fotelik, wyjmę mocowania i zrobię następny kufer i ten następny prawdopodobnie będzie już na leginsie. Ten oczywiście zostanie tak jak jest. <clears throat> A na luzie, na dużym luzie będę po prostu robił następny kufer. No, na leginsie oczywiście. Bo będzie fajnie wyglądał z taką błyszczącą leginsą od środka, nie? No. A jak już tu po prostu postanowiłem zrobić taki materiał, taki uroczy, fioletowy, to już niech będzie. Jeszcze tutaj muszę gąbkę tu zrobić, taki kanałek. <clears throat> O, takie coś. I jak zrobię ten kanałek, to już wtedy tu dam gąbki, zakleję pięknie, uszczelnię i będzie prawie wszystko zrobione. No i następne w kolei, co będzie do zrobienia oczywiście, to kółka do fotela. Będę musiał jakąś paletę znaleźć, użyć z palety taki desek, zrobić taką platformę pod fotel i ten fotel stanie na tej platformie, do której będą przytwierdzone kółka. I będzie on się pięknie przesuwał. Nie wiem jeszcze kiedy to zrobię, ale za jakiś tam czas pewnie. No, bo jeszcze przede mną jest piwnica. Za 2 miesiące, za półtora miesiąca Będzie podejmowana decyzja, czy regały zmieniać na nowe, czy je po prostu odnowić. Kupiłem trochę fajnego sprzętu, jeszcze być może dokupię, jak będzie trzeba. No i będę odnawiał regały, będą po prostu mega piękne. Odnawiał albo po prostu robił totalnie nowe. Kupię deski, drzewo i będę robił nowe regały wtedy. Jeszcze muszę się tylko zastanowić właśnie, jak tam sytuacja będzie wyglądała. W każdym bądź razie, no, się przygotowałem na takie totalne odnowienie piwnicy. Zrobienie od nowa pięknych regałów, ewentualnie kupienia nowych. Tak rozważam to właśnie, czy kupić metalowe, ładne regały, czy po prostu je wyprodukować z drzewa, z którego je zrobię. Na wzór tych, które są mniej więcej. No, że fajna sprawa, bardzo fajna. Za półtora miesiąca się dowiem, jak wygląda sytuacja właśnie. Się wstępnie przygotowałem. Jest trochę sprzętu. <clears throat> No. No i po prostu jest czym działać teraz. No. No dobra, to zobaczymy, jak kończę robotę. Jak skończę, to już pokażę w krótkim filmie, a za jakiś czas zrobię film z fotek. Od początku do samego końca, jak to wszystko się odbywało. Hejka, siema.